Drodzy Państwo, mam ogromną przyjemność zaprezentować tą wyjątkową nieruchomość, która łączy ze sobą komfort, potencjał inwestycyjny, a także szeroką gamę udogodnień, które spełnią oczekiwania nawet najbardziej wymagających klientów. Ta imponująca posiadłość o powierzchni osiemset sześćdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych może stać się idealnym domem dla osób, które cenią sobie przestrzeń, a także może stanowić idealny potencjał inwestycyjny pod pensjonat bądź agroturystykę. Przestronne pokoje z własnymi garderobami oraz łazienkami, a także duże przestrzenie do wspólnego spędzania czasu zachwycą nowych właścicieli. Sala taneczna, sala zabaw, sauna, pomieszczenia rekreacyjne oraz ogromny ogród z trampolinami i placem zabaw to tylko część największych zalet tej nieruchomości. Czy widzieliście kiedyś taki plac zabaw w domu?
Nie czekaj! Skontaktuj się z nami i umów się na prezentację tej wyjątkowej posiadłości już dziś.